Hej! Witajcie moi mali niewolnicy. Muszę tutaj tak jakoś się odwrócić, żeby nie odbijało monitorów w kamerze. He. Jak to... Czek... Niech będzie. Wa... Zgaszę monitor. Nie będę widział siebie, ale widzę kamerę. I wiem, gdzie mam patrzeć. No dobrze, chyba teraz jest ciemniej, prawda? No, w każdym razie. Witajcie z powrotem tutaj w moim miejscu. Tutaj, gdzie jestem. Wróciłem ze szpitala. Po dwóch miesiącach wróciłem w końcu ze szpitala. I pierwsze, co zauważyłem, to to, jaki mój monitor jest ogromny. Nie pamiętałem tego. Przez ostatnie miesiące, przez ostatnie dwa miesiące na małym telefonie musiałem działać, później na takim malutkim laptopie. I teraz taki ogromny monitor, mój Boże. I pierwsze, co zrobię, to Wiedźmin tutaj, proszę bardzo, nie wiem, czy to widać. Wiedźmin Blood and Wine. To jest pierwsze, za co się zabiorę po nagraniu tego filmu. No cóż, miałem opowiedzieć, co takiego w ogóle miałem, co się zdarzyło. Okej, powiedzmy tak, byłem w szpitalu, bo mnie bolało. Ała, ała, skończyło się, trochę tam robili i się skończyło. No nie, dobra, chcieliście wiedzieć trochę więcej i dokładniej. Więc y, z początku jeszcze chciałem powiedzieć dziękuję bardzo za te wszystkie życzenia powrotu do zdrowia i tak dalej. Było tego naprawdę dużo. I nie było dużo osób, którzy mówiliby: chuju, nagrywaj znowu, bo ci przypierdzielę moją masywną pięcioletnią dłonią, która jest z kamienia, kiedy ją pomaluję farbami i na czarno będzie taki czarny kamień. No. W każdym razie, miałem zapalenie trzustki. Lekarze nie wiedzieli też czemu. Powiedzieli po prostu, że prawdopodobnie miałem pecha. Ale od teraz muszę uważać na żarcie. I w ciągu ostatnich miesięcy schudłem około dwudziestu pięciu kilo. To dobry start. To, to dobry start. Powiedzmy tak. Byłem niby też blisko śmierci, ale nigdy tego nie realizowałem. Naprawdę, nigdy tego nie realizowałem. Dopiero mi o tym powiedzieli, kiedy już po wszystkim było. Czy naprawdę teraz musiała ta kamera się ruszać? O, okej, obojętnie. No cóż, było świetnie. Mm, niesamowicie. Zaczęło się w pociągu, zaczęło mnie napierdzielać w pociągu, musiałem wyjść i zadzwonić po karetkę, tak to się zaczęło. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, co mnie czeka przez następne miesiące. Myślałem, że tylko tydzień sobie posiedzę i będzie po wszystkim, bo jeszcze nie wiedziałem, co, że to tak poważna sprawa. Wtedy się okazało, że dłużej zostaję i tak mówili mi, no a niedługo pan wyjdzie, jeszcze trochę, tak jeszcze tydzień, jeszcze tydzień i tak doszło do dwóch miesięcy. Przez pierwsze tygodnie nie miałem w ogóle niczego, internetu, książek, niczego. Nawet siły nie miałem do tego. Później, kiedy przenieśli mnie do innego szpitala, bo w tym szpitalu, w którym ja leżałem, nie mogli nic zrobić, w tym drugim włożyli mi do brzucha takie rury i takie worki mi tu zwisały. No tak, i tam musiały spływać takie syfy, żeby oczyścić to, co było zakażone i tak dalej. No i to mi os- ostatni worek mi zdjęli parę dni temu, powiedzieli, no, Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to niedługo wróci pan do domu. I wróciłem. To jest ta cała historia. Ale w ciągu pierwszych dni zobaczyłem więcej rzeczy w tym szpitalu, więcej oddziałów, wszystko do cholery mi robili, niż wielu ludzi w całym swoim życiu widzi, <laughs> można tak powiedzieć. Tyle rzeczy widziałem, kurde, co oni ze mną robili. No i cóż, o teraz muszę uważać po prostu na żarcie, muszę też uważać, z początku muszę uważać na to, żeby się, żeby za dużo się nie przepracowywać, żeby nie przesadzać z siłą i tak dalej, z noszeniem różnych ciężarów i te sprawy. Powoli mam zaczynać, ale później, prawdopodobnie około pół roku wtedy powinno się polepszyć. No i przez trzy lata nie mogę pić alkoholu. Ja pierdolę, moje życie nie ma już sensu teraz, kiedy nie mogę pić alkoholu. Ja jestem przecież anonimowym alkoholikiem. Bez piwa nie mogę żyć. A ci, którzy uważali, to wiedzą, że ja w ogóle alkoholu nie piję. Więc to dla mnie najmniejszy problem. I w każdym razie najbardziej mnie bolało to, że przez dwa miesiące nie mogłem nagrywać Zagrajmy. Bo później mogłem co prawda oglądać filmy na YouTubie, ale już mnie szał doprowadzał, że nie mogę tego sam nagrywać. Chciałem nagrywać, miałem ochotę nagrywać Zeldę, Pokemony, nowe serie. Wyszło demo Pokemonów, które chciałem nagrywać, chciałem nagrywać Spirit of Justice, Dual Destiny kontynuować. No i nie mogłem. I też straciłem dużo na komentowaniu. Już nie potrafię tak komentować jak kiedyś. Będę musiał się znowu w to wczuć. To będzie okropne. Um, no cóż ludzie. Powiedzmy tak. Teraz opogadamy na temat serii, które się pojawią na kanale w najbliższym czasie. Mamy teraz otwartą Zeldę, Ocarina of Time, Pokémon Pearl oraz Phoenix Wright Dual Destinies. No i Spirit of Justice, które pojawi się od razu po Dual Destinies. Co do najważniejszej serii, czyli Phoenix Wright Dual Destinies, ona, ona będzie y, się pojawiała. Staram się, postaram się od następnego tygodnia ją przesyłać, albo nagrać przynajmniej, żeby się odcinki pojawiały codziennie. Będą prawdopodobnie krótsze, ale postaram się je nagrać jako tako, żeby były. Mm. Druga seria, która jest mniej ważna, to Zelda. Chociaż to też w sumie ważna seria, ale... No i właśnie dlatego, że jest to ważna seria, wiem, wybaczcie mi, wybacz mi Antasman. Wiem, to będzie, to, to będzie okropny czas teraz. Zelda Ocarina of Time zostaje nie anulowana, tylko przerwana. Głównym powodem jest to, że chcę teraz zacząć mój powrót z nową serią, którą nagram od zera. Będzie to krótka seria, ale jest to gra, którą, na którą w ciągu ostatnich dni w szpitalu, kiedy oglądałem Let's Play z drugiej części, tak mnie ochota nabrała, że chciałem tą grę w końcu przejść, tym bardziej, że łączy mnie z tą grą pewna mała, śmieszna historia. I poza tym jeszcze... E, co chciałem powiedzieć? Oglądałem Let's Play z tej gry i naprawdę mnie cholernie tutaj zachciało mi się, żeby w to grać. I ta gra była też przy okazji Stoi u mnie od lat i chciałbym ją w końcu przejść. Ale jest to trochę nowsza gra, powiedzmy tak. I będzie to takie ryzyko dla mnie, bo wątpię, żeby ta gra miała dobre wyświetlenia i komentarze, że ktokolwiek będzie ją oglądał. Jeżeli tak, to będę się cholernie cieszył, ale wydaje mi się, że ta gra będzie miała gorsze wyświetlenia niż Profesor Layton. A Profesor Layton miał dni, kiedy trudno było o dwadzieścia wyświetleń. To były czasy. Chyba cztery miesiące temu. Aż mi się płakać chciało przy tej serii, że nikt jej nie oglądał. No nie nikt. Nie można nazywać ludzi, którzy to oglądali nikim, bo ktoś tam jednak był. I za to dziękuję. Ciekawe, czy przy tej serii coś będzie, bo jest to gra, która jest dość nowa, która była często nagrywana na YouTubie i takie gry są zazwyczaj u mnie nieoglądane. Dobrym przykładem było kiedyś Resident Evil Revelation i zawsze jakieś gry, które nagry- chciałem nagrywać na premierze, nigdy nie miały dobrych wyświetleń. No ale dobra, jutro zobaczycie, co to za gra będzie, jeżeli uda mi się ją dzisiaj pobrać na Steamie. Mhm. Zobaczymy, wypróbuję parę gier. Bo mam parę gier, które chciałbym przejść jeszcze, ale zobaczymy. W każdym razie Zelda powróci prawdopodobnie w grudniu. Mm. Trzecia seria to Pokémon Pearl. Pokémon Pearl będzie szło dalej. Najlepsze jest to, że od dwóch miesięcy mam jeszcze nagranych z dziesięć odcinków, czy tam jedenaście, może trochę więcej. Mam nagrane w każdym razie odcinki i nie mogłem ich przesyłać. Były niewyrenderowane, nie mogłem nic z nimi zrobić, bo nikt tutaj z tych, którzy tutaj mieszkają, nie potrafi się tym obsługiwać nie, i nie mogłem dać instrukcji. Szkoda, prawda? Bardzo szkoda. No, ale będzie się pojawiało teraz i będę nagrywał prawdopodobnie Pokémon Pearl do momentu premiery Pokémon Sun i Moon. Wtedy pojawi się jedna z tych edycji, nadal nie wiem która, na moim kanale i będę nagrywał ją. No i na dniach powinno się pojawić demo Pokémon Sun i Moon, bo wyszło, kiedy mnie nie było, kiedy byłem w szpitalu, yy, dobry tydzień temu i nie mogłem go nagrać. To nagram teraz, bo chcę tego, um, Greninja Asha. Chcę mieć go w mojej kolekcji. Nie będę nim nigdy grał, ale chcę go mieć po prostu. I chcę zabrać to, co tam jest. Chcę pokazać, jak to wygląda. Bo jak dotąd wiedziałem, że chyba tylko jedna albo dwie osoby to nagrywało i też tak z dupy, że po prostu trochę sobie grali i reszty nie pokazywali. Ale ja w dniu premiery patrzyłem, może się to zmieniło. No cóż. Zobaczymy w każdym razie. Hmm, no. To chyba tyle, prawda? To byłoby na tyle. Teraz znowu zaczyna się z seriami. Mogę powiedzieć, że będę miał prawdopodobnie teraz dużo wolnego. Dużo wolnego będę miał. Prawdopodobnie około dwa miesiące. Coś takiego. Bo dopiero w lutym będę musiał wracać do mojej szkoły, bo teraz dwa miesiące przegapiłem i nie chcieli mnie już. Nowy semestr się zaczyna wtedy i dopiero... No, mam teraz wolne. A i tak musiałbym się kurować, miałbym teraz zwolnienie na jakieś sześć tygodni prawdopodobnie. No dobra. Wyglądam to przy tych vlogach pewnie jak spierdolina, tym bardziej, że Dokładnie to. Czekaj, coś stało teraz. Że tutaj cały czas mi się biurko. E, no pieprzaj. Że mi się cały czas biurko kiwa. Cały czas mi się to pieprzone biurko kiwa i... No. Się kiwa ten film. I wyglądam jak debil przy tych vlogach, bo nie vloguję. Normalnie. Special na cztery tysiące widzów. Ech, ta fryza. Special na cztery tysiące widzów też się pojawi... Nigdy. Nie wiem, czy się pojawi. Możliwe, że będzie spóźniony na cztery tysiące, a jeżeli nie uda mi się nic wymyślić, to będzie na pięć tysięcy. No cóż, mamy teraz jeszcze dwa miesiące do końca roku. Od teraz. Więc postaramy się jak najwięcej zrobić w tym roku. Zastanawiałem się też nad trzema filmami dziennie, ale to zobaczymy. Mario Kart osiem oraz y, Mario Maker też się będą teraz pojawiały jako takie poboczne serie. Co jakiś czas odcinek, myślę, że w tygodniu przynajmniej jeden. Zobaczymy. Teraz, kiedy mam trochę więcej czasu, próbuję to wszystko zgrać. No dobrze. Powiedziałbym, że Wiedźmin mi się pobierze za chwilę. Nie, za trzy godziny pobierze mi się Wiedźmin trzy Blood and Wine. Krew i wino, czyli dodatek. Dodatek mi się teraz będzie ściągał. Uff, co ja zrobię w tym czasie? Pooglądam sobie coś na YouTubie albo wyjdę na dwór. Zobaczymy. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych projektów. Wtedy macie zawsze coś do roboty. I od jutra zaczynamy rozpierdol na tym kanale. Będzie pięknie, aż melony się rozpierdzielą. Kto się cieszy, że wracam? Nikt. Nikt. Wszyscy są w grobie. Nikt się nie cieszy. Jak to teraz wygląda? O mój Boże. Kiedy byłem w szpitalu, jeszcze bardziej mi te włochale urosły. Eee, musiał mnie podciąć. Przynajmniej te końcówki, żeby nie wyglądały tak jak gówno. Dobra, w każdym razie. Cześć! Na razie! Dla tych, co nie wiedzieli, jak wyglądam, proszę bardzo, to jest Geralt. Rzadko się pokazuje, ale czasem tak. Ta gruba świnia trzydzieści dziewięć. Cześć!